Witam serdecznie ponownie przy okazji na moim kanale. Tutaj jest wielu ludzi, którzy opowiada różne rzeczy. Także ja mam swój kanał, jak kogoś wydenerwowało, to nie patrzy, wyłącza. Mam tu certyfikat ozdrowienia po tej szalonej grypie. Cieszę się, że wróciłem po szpitalach. Krótko chcę nawiązać do tego, do całej tej historii. Ja już jestem w domu, urodziny spędzamy z Piotrem. I Piotr, co sądzisz? Dobrze? Wyleczyłem się?
No tak, no znowu, tak jak oglądałem u siebie, ciebie na filmikach, na jakieś, no co mi podsyłałeś, no to mówię, no wrak człowieka był po prostu. No i przerażony aż byłem, no a dzisiaj jak przyjechałem, mówię teraz, mówię, no to jest sobą w każdym bądź razie.
No.
Znowu wesoły, wesoła gadka, pełen entuzjazmu.
Tak.
No i aż miło popatrzeć, mówię, na człowieka, no cieszę się, że udało mu się to pokonać, tą ciężką grypę, ten silny stan zapalny organizmu.
No.
Ale powiedz nam, Grzegorz, po prostu tutaj teraz, co spowodowało, że ty tak ciężko zachorowałeś, bo chcielibyśmy wiedzieć, żeby my takiego błędu po prostu nie popełnili.
Tak.
No ja też to przechodzę, no, w takim sensie długo się już leczę na inne schorzenia, ale no mówię, też chciałbym się po prostu uchronić, żeby to też mnie nie spotkało takie coś, no i was tak samo.
Tak.
Powiedz, co spowodowało, żeby uniknąć takich przypadków, mówię, tak ciężkiego stanu zapalnego organizmu.
O.
No, także ty na pewno przeanalizowałeś to, gdzie popełniłeś błąd.
Słuszna uwaga. Tak, miałem trochę czasu.
Ja też to widziałem, ale chciałbym, żebyś ty powiedział to o tym po prostu naszym internautom, no gdzie popełniłeś błąd po prostu.
Tak. No, dokładnie to, co zmierzysz, tak byliśmy na... Także wspomnę tutaj króciutko, żeby nie zanudzać, jak oczywiście ktoś nie chce oglądać, to są tylko, mówię o swoim ciele, swojej uwagi, nie sugerować się niczym, tak jak się to mówi. To jest tak jak ja przeżyłem to, także ktoś będzie chciał wiedzieć moje kroki, to ja to opowiem. Może wyciągnąć wnioski, nawet pomyśleć, jak się to odbywało. Po targach, także w listopadzie 24 czy 25, jak się przewróciłem do łóżka z gorączką. Oczywiście na początku wystąpiła to jelitówka, myślałem sobie, że to przejdzie, zjadłem 2 kg węgla naszego drzewnego. Oczywiście jelitówka już się uspokoiło, ale dalej gorączka, nastąpił kaszel. Błąd, który popełniłem, to 2 tygodnie leżałem w łóżku cały czas. Cały czas niewychodzenie, nawet samo leżenie zdrowego człowieka, płuca nie pracują i dostaniesz zapalenie płuc. A więc dorzuciło się przy okazji zapalenie płuc. Mimo to po tygodniu dopiero zacząłem reagować, a więc przyszli tutaj moi koledzy, Mirek, wielu ludzi. Dostałem, potem dopiero powiem, co dostałem od innych ludzi. Zaczęliśmy od chlorku sodu, a więc MMS-a. Podał mi, aktywował go witaminą C, tak jak to należy wszystko. Oczywiście piłem to zaraz na początku, żeby organizm wyrzucić wszystkie wirusy, patogeny. Piłem właśnie jodek potasu. Kolega Mirek mówi 5 kropli. Przyszedł mój kolega, tutaj wspomnę, kolega Marcin, który przywiózł lampę plazmową całą noc. Od godziny 17 do 5 rana plazmową Lampę mi załączyli. Oczywiście kazał mi pić jodku potasu nie 17 kropli, czy tam 15, tylko 30. Ale bałem się 30, wziąłem po 17 kropli tego jodku potasu, całą buteleczkę. Wszystkie środki, które są domowym sposobem, a więc zioła. Tutaj pokazuję, no może dzięki akurat takiemu zastosowaniu w samym początku, no akurat przeżyłem tą grypę, także to był bardzo ciężki stan. W trzech szpitalach praktycznie było. Po 2 tygodniach, oczywiście po 2 tygodniach samego leczenia takiego domowego, myślę, że zrobiłem, bo za długo czekałem, zanim reakcja nastąpiła, bo zapalenie płuc trzeba było chronić po prostu antybiotykiem. Oczywiście skorzystałem z mojego doktora, tego przyjaciela, kolega ten zawiózł mnie, nasz Zbyszku, wiózł mnie do Gliwic, to sam płakał w aucie, dopiero mi teraz powiedział, że płakał, bo myślał, że już nie wyjdę.
Zbychu.
Oczywiście tam doktor zastosował amantadynę, chininę grupy tej, antybiotyk odpowiednio podał mi. W tym czasie zrobiłem sobie jeszcze właśnie gastroskopię w takim stanie, dał mi ketonal, bo byłem po zapaleniu płuc ciężkim, bo po prostu pijąc ten MMS od razu wymiotowałem krwią. Chciałem wiedzieć, dlaczego jest przyczyna wymiotowania krwi. Także po 2 tygodniach już odpluwałem krwią, także cały czas był krwioplucie, tak, krwotok, także no po zażyciu tych Gliwicach oczywiście, po badaniach, po wszystkim dostałem tę amantadynę.
Krwotok był wewnątrz.
Potem wróciłem do domu i dalej do łóżka. Oczywiście po 2 tygodniach brania antybiotyku cały czas kaszel był, cały czas plucie krwią. Nie reagował organizm tak szybko, jak chciałem. Wszystkie te metody łączyłem i pomagało, w międzyczasie pomagało między innymi 6 różnych innych doktorów, naturoterapeutów. Także dziękuję, zaraz nawiążę do tego, co potem dalej brałem. No kolejna wizyta była tutaj pani doktor. Przyszła do domu, pomierzyła oczywiście ciśnienie. Ciśnienie było tam 80 na 50, arytmia ogromna, 160 wystąpiło. A więc natychmiast skierowała mnie do Żywca. Też Mirek samochodem mnie zawiózł do Żywca oczywiście. Nie wspominam tego do szpitala dobrze. Musiała pani doktor, nasza przyjaciółka, interweniować aż do Rzecznika Praw Dziecka. 12 godzin czekałem na izbie przyjęć. Traktują cię jak tylko PESEL. Ten szpital akurat do końca życia nie zapomnę. Jedyny ten szpital, co mi pomógł, to dobrali odpowiedni antybiotyk, jeszcze silniejszy, penicylin z grupy penicylin. 12 godzin czekałem, no potem pogotowie odwiozło, bo sprawdzili oczywiście szpital automatycznie, że jest COVID. Nie wiem, na ile wiarygodny czy niewiarygodny, ale nie przyjęli mnie, bo saturację miałem jeszcze powyżej tam 91, a przyjmują dopiero jak spadnie poniżej tam ile 70. Także w tym szpitalu wróciłem po 12 godzinach do domu, dalej do łóżka. Kolejnym etapem, które było, to dalej brałem tę penicylinę. Po penicylinie powoli przestałem pluć krwią, także to była jakaś tam poprawa znaczna, ale nadal ogromnie słaby.
Nadal nie mogłem oddychać, nadal płuca były po prostu taki ból płuc, że w ciągu tego 2 miesięcy wziąłem chyba 5 peczek ketonalu, także niesamowite. No to były momenty takie, że praktycznie odchodziłem już, nie? Także to może ktoś przeżył koronę słabo, każdy z nas inaczej. Jeden pije imbir, drugi pije kurkumę, trzeci czosnek i mu to przechodzi, nie?
Tak. No nie każdy ma...
Ty masz silny organizm, ty potrafisz kąpać się w zimnej rzece, no to inaczej twój organizm reaguje, nie?
No.
A że ja to przeżyłem zupełnie inaczej, nie?
Tak, każdy ma swoje przeznaczenie przejścia choroby, tak.
Z moją immunologię, no swoją chorobę. A że kolejnym etapem to przyjęli pani doktor tutaj miejscowa, przychodni skierowała mnie do szpitala kolejowego, w którym mnie przyjęli akurat super. Natychmiast mnie przyjęli w 5 szpitalach, terminy ustalili na 5-6 czerwca w celu dalszej diagnozy. No tam dopiero w szpitalu zrobili tomografię komputerową, byłem nieprzygotowany, przyjeżdżali ludzie, przywozili mi tam szczoteczki, to wszystko, no bo po tomografii pokazało się, że jest woda w płucach. Mam to oczywiście na dokumentach, pokażę, że jest guz 3 cm,
Mhm. Czyli organizm cały czas walczy o to, żeby wyczyścić się z tego wszystkiego.
tak zwane to, tak samo to szkło powidowe na płuca, nie? Płuca w wodzie, także zrobili tomografię, po tomografii zrobili bronchoskopię, oczywiście której się bałem, po bronchoskopii oczywiście zgodziłem się na biopsję. No i czekam na wynik tej biopsji, co wyjdzie, tam się nie denerwuję. Także pokażę jeszcze wyniki, też na wydruku pokażę wyniki, jakim w tym czasie miałem podczas brania tych wszystkich witamin, grupa B, B2, B, grupa witamin D3 ponad 220, B12 600, także ma niesamowite wyniki, nie?
B12.
Bardzo dobre wyniki, mimo to, że cały czas przechodziłem tak silne zapalenie płuc, nie? No też chcę podziękować ludziom, którzy wysłali z całej Europy praktycznie. Również w domu zrobiłem szpital cały ze swojego domu. Podawaliśmy od Jurka Zięby witaminę C dożylną. Wziąłem dwie takie butelki 80. Oczywiście już potem więcej nie mogłem brać, bo wystąpiła przy zakrzepicy, przy migotaniu, pękały wszystkie naczynia, na żyły. Nie dało się więcej weflonów bić. Rozcieńczaliśmy go oczywiście, tak, trzeba w chlorku sodu. Wszystko było odpowiednio rozcieńczone, także braliśmy to powolutku, brałem witaminę dożylną. W domu oczywiście byłem w szpitalu, pokazałem to ordynatorowi, to powiedział, taki procedur nie stosują. Nie chcieli mi podać tej witaminy kolejnej. Witaminę C podawałem przez 4 godziny, spokojnie, żeby nie wystąpiło wstrząs anafilaktyczny, czy gorąco, jak daję szybko, od razu się gorąco robi.
Mm. Tak, tak.
Że witaminę odpowiedź mi podali też, kolega przyjechał, ogłosiłem na Facebooku, przyszedł to kolega taki i mi to pomógł mi to wstrzyknąć. Też chcę podziękować Jurkowi Ziębie, naszemu, tutaj dostałem od niego właśnie Jodix, Joditek, dostałem bajkalinę, dostałem witaminę C, witaminę D3. Ja oczywiście witaminę C czy D suplementowałem już od listopada, różne, i podkowy, i Vigantol. Oczywiście dostałem też do witaminy C, zastosowałem, no, stąd taki wysoki poziom, 220 witamina D3, gdzie w szpitalu lekarze jak zobaczyli, że jest toksyczny stan, że nie mogli uwierzyć, skąd mam taką witaminę poziom D3. Oczywiście w szoku byli również na widok mojego cholesterolu, który jest 100, trójglicerydy 70, tak niski cholesterol.
Także taka krótka historia, pokażę na wynikach, bo tam ludzie czasami pytają, chcieli widzieć te wyniki, czy nie ściemniam, no naprawdę faktycznie taka wysoka D3 była. No i też dostałem od Jurka właśnie witaminę C, też ją biorę z różą, także kapitalnie. No. Ten askorbina, muszę powiedzieć, obiektywnie ocenić, że po 2 dniach brania askorbinianu, tego, który wstrzyknąłem dożylnie, poprawiło się na tyle, że byłem w stanie jechać właśnie do szpitala, natychmiast na kolejnego szpitala do Żywca. Nie? Poczułem się dużo lepiej, no ale nadal kaszel był krwią, nadal nie wyleczyła mi stanu zapalnego płuc. Także widziałeś, Piotrze?
Za bardzo zainfekowane było, no i to już wiadomo, trzeba było innych procedur zastosować.
No. Ja dostałem z całej Europy, dostałem również takie, dziękuję wszystkim, co wysłali, komórkowe do leczenia, takie, jeszcze tego nawet nie wszystkiego byłem w stanie zużyć, bo jakbym to wszystko zużył, to bym wątrobę rozwalił. No teraz oczyszczam właśnie naturalnymi moimi produktami po tych wszystkich tabletek. No nie ma chyba w Europie człowieka, który tyle tabletek zjadł, 2000 ponad tabletek. Wszystko, witaminy, seleny, z grupy jakie tylko możliwe, co można było brać, nie? I DMSO w kroplach, i nacieranie DMSO płuca, oczywiście z tłuszczem tam również borsuka, no cuda. Taka ciekawostka. No myślę, że samej witaminy C, zanim jeszcze odestałem Jurka, zjadłem co najmniej 2-3 kilo witaminy C aż do biegunki wystąpiącej.
Mhm.
Wystąpienia biegunki, także to jadłem ogromnie.
No, czyli nasyciłeś do końca, do fula.
Ogromnej ilości ratowałem się naturalnymi produktami. Tylko no byłem niezadowolony, bo to nadal trwało. Nadal była gorączka, nadal kaszel i nadal doświadczałem.
No tak.
Jeśli się komuś udaje, tak tam ktoś na Facebooku pisze, że udało mu się, jak wypił trochę imbiru z kurkumą, no to się cieszymy, no tak powinien mieć taką odpowiedź, że mi się nie udało, ja jestem bardziej większy zdechlak, no.
To nie był w takim stanie może, wiesz, no. Tak.
I niestety miałem takiego pecha. I tu się przyznaję też, że to głównym podstawowym błędem było leżenie 3 tygodnie.
Tak, tak, tak.
Płuca nie pracują na stan zapalny płuc.
Zapadły się, tak, dokładnie.
Powinno się chodzić, Agata przeżyła to spokojnie, tylko się pociła, miała kaszel, również wykonała badania. Ja zrobiłem po tomografii komputerowej, jak zobaczyli, jakie są płuca, to już od razu w szpitalu mnie zostawili automatycznie i wyraziłem zgodę na te wszystkie zabiegi. Po to są szpitale, żeby diagnozować, nie? Żeby wiedzieć, co się z tobą dzieje.
Tak.
Także no, Piotrze, przeżyliśmy trochę razem, ale znowu jestem, już znowu nadaję.
No. Dobrze, że wróciłeś do nas.
Witaminę B od Jurka też dostałem z grupy B, nie?
<laughs>
Także super, nie? Bajkalinę, również ten Jodix kapitalnie też cały czas brałem, nie? Że ogromne ilości tutaj dzięki wszystkim za wysłanie z całej praktycznie Europy, nawet elektrody od naszej Eli z Irlandii dostałem elektrody, które kleję. A? O. Cały czas elektrody kleję energetyczne, glutation i inne cały czas je zastosowałem, także jeszcze no, szerokie pasmo leczenia.
Wspierasz się cały czas.
No, ponad 20 różnych naturoterapeutów pomagało, jeszcze tam energię przesyłali. No, także pocieszam. Płyn Ringera również, że zrobiliśmy w domu całą szpitalny oddział praktycznie, że to wszystko musiałem sam podawać, no bo nikt nie przyszedł, pielęgniarka nie przyjdzie, bo nie ma takich procedur, żeby podawać właśnie witamina askorbian do żylnie.
Mhm.
No taka króciutka historia o tym, każdy może wyciągnąć wnioski, to jest na moim kanale, także Dzięki za uwagi.
No, także super.
Nie życzymy nikomu takiej grypy, która tak potrafi dopaść człowieka.
Zdołować tak człowieka, nie?
Ciebie to nie dotyczy, bo masz odporność silną, że się kąpiesz w rzece.
No to wiesz, no to tak, no mówię, no każdy...
Wczoraj też źle poczułeś się, momentalnie wstałeś na nogi.
Tak, no wczoraj było tak troszkę ze mną też zmiana otoczenia być może, no u nas inny klimat, paręnaście, 10 kilometrów stąd, no tu przyjechałem też, no coś zaszkodziło i też troszkę, no ale szybko, jeden dzień.
No, ale szybko stanął. Jeden dzień, gorączki nie zbijałeś, chyba i super.
Tak jest, nie cudowałem, nie walczę z gorączką nigdy, chyba że już jest stan krytyczny, tak jak pewnego razu za kawalerki, to też miałem, mówię, 42 stopnie gorączki, no to już wtedy musieliśmy interweniować w szpitalu, no ale tak, to jest nam potrzebne, gorączka po prostu ratuje nam życie, bo oczyszcza, wypala to wszystko, co jest w organizmie do nas.
No, myśmy tam chcieli ci wysłać ekipę, żeby obniżyć gorączkę. W ciągu jednego dnia też byłem świadkiem, wczoraj był mniej, dostał gorączki i potrafił stanąć na nogi.
Nie, nie.
No cały ten skończył się mój incydent tym, że mam certyfikat ozdrowieńca i wysokie antyciała, a że organizm potrafił się wybronić dzięki między innymi naturalnej medycynie, wszystkim tym witaminom i suplementom, w połączeniu oczywiście z tym antybiotykiem na płuca, który powodował to, że przestało być krwawienia z płuc. No. Czekam na dalsze wyniki i będę jechał dalej kontynuować leczenie na Kubę.
Będziemy informować dalej, co.
Informować, co się dzieje, oglądajcie nasz kanał. Także to są tylko moje uwagi, a każdy może popatrzeć lub wyłączyć, jak go to nie interesuje.
Tak.
Pozdrawiamy wszystkich.
Trzymajcie się, hej, ciao.
Trzymajcie się. Hej.